Dziś kolejna rodzina regulatorów od Victron Energy. SmartSolar M P P T V E-Can to inteligentne regulatory ładowania, które wykorzystują najnowszą technologię M P P T oraz zaawansowaną komunikację. To niezawodne rozwiązanie dla zaawansowanych instalacji fotowoltaicznych, takich jak systemy off-grid, instalacje przemysłowe czy większe aplikacje wielomodułowe. Regulatory SmartSolar wyposażone są w ultraszybki algorytm M P P T, który dynamicznie śledzi punkt maksymalnej mocy paneli, zapewniając maksymalny odzysk energii nawet w przypadku zmiennego nasłonecznienia lub zacienienia. Regulatory dwieście pięćdziesiąt na siedemdziesiąt, gdzie prąd ładowania do siedemdziesięciu amperów, dwieście pięćdziesiąt na osiemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu pięciu amperów, dwieście pięćdziesiąt na sto do stu amperów. Obsługują napięcie wyjściowe z paneli do dwustu pięćdziesięciu woltów oraz systemy dwunasto-, dwudziestocztero-, trzydziestosześcio- i czterdziestoośmiowoltowe. Dzięki temu nadają się do szerokiego zakresu konfiguracji instalacji. Regulatory SmartSolar są wyposażone w wbudowany Bluetooth, co umożliwia szybkie i wygodne monitorowanie oraz konfigurację za pomocą aplikacji VictronConnect. Możesz w czasie rzeczywistym sprawdzać parametry takie jak napięcie, prąd ładowania i stan akumulatorów, a także dostosowywać ustawienia do potrzeb systemu. Interfejs V E-Can umożliwia synchronizację wielu regulatorów w większych instalacjach. Możesz połączyć do dwudziestu pięciu jednostek, zapewniając równomierne ładowanie akumulatorów. Interfejs V E-Can pozwala także na integrację z urządzeniami G X, takimi jak Cerbo, zapewniając zaawansowane możliwości monitorowania i zarządzania systemem. Regulatory charakteryzują się sprawnością na poziomie dziewięćdziesięciu dziewięciu procent, co minimalizuje stratę energii. Solidna konstrukcja bez wentylatora gwarantuje niezawodność nawet w trudnych warunkach, a inteligentny algorytm ładowania chroni akumulatory, wydłużając ich żywotność. Victron Energy SmartSolar M P P T V E-Can to idealny wybór dla wymagających instalacji fotowoltaicznych, łączący zaawansowaną technologię z prostotą obsługi. Sprawdź więcej na naszej stronie suntrack kropka p l.